Cześć, ja jestem Grin, a to jest pierwszy odcinek na tym kanale z Gimpa, czyli serii poradników, różnych poradników, a w tym odcinku pokażę wam, jak odpowiednio rysować w Gimpie. To jest poradnik dla zaawansowanych i dla początkujących. Jak chcemy rysować dobrze w Gimpie, musimy oczywiście ustawić na pędzel, na rozmiar, no na pędzel jaki rodzaj, czyli to kółko czarne najlepiej. Rozmiar ustawiło mi się za duży. Ustawię 10, bo ja mam taką małą, małą kartkę jakby. Teraz narysuję takim typowym sposobem bez niczego. Czyli hipka narysuję. Jak widzicie, taki krzywy wychodzi. O. Narysowałem i teraz narysuję tym moim sposobem, który mi się wydaje, że zawsze najlepszy jest. Że klikamy płynne rysowanie, jakość ustawiamy na 100, czyli na maksimum. Tutaj wagę ustawiamy na około 100. No około może być 95, 105. I teraz narysuję z podobnego. Widzicie? I chodzi o to, że ta waga to tak ciężej się maluje tym pędzlem, ale on tak lepiej rysuje. O, taki już. No ja też jakiegoś talentu tam nie mam w gimpie. I takie są różnice, że nie ma takich przykładowo załamanych, tylko takie są bardziej takie równe, a jak chcecie załamane, to już trzeba tak jakoś zrobić. To tyle będzie na tym poradniku z Gimpa. Mam nadzieję, że ten odcinek się wam podobał. Jeżeli chcecie więcej, to załapkujcie, napiszcie coś i cześć.